W Rzeczpospolitej Szlacheckiej żyło wiele barwnych postaci, których życiorysy nadawałyby się na scenariusze filmów przygodowych. W jednym ze starszych odcinków Encyklopedii Staropolskiej opowiadałem Wam o Samuelu Łaszczu. W dzisiejszym chciałbym przybliżyć Wam sylwetkę nieco mniej znanego awanturnika, Olbrachta Łaskiego herbu Korab. Łaski był jednym z najsłynniejszych sarmatów swoich czasów. Zasłynął jako wojownik. Na czele swojej prywatnej armii próbował zdobyć dla siebie tron mołdawski. Odnosił wspaniałe zwycięstwa, między innymi pogromił Tatarów pod Oczakowem. Z drugiej strony całe życie lawirował politycznie. Ze względu na zamiłowanie do wystawnego życia był wiecznym bankrutem, a w pogoni za złotem potrafił nawet odbierać majątki swoim własnym żonom. Jedną z nich więził zresztą latami w swoim zamku. Przy tym wszystkim był Olbracht Łaski człowiekiem gruntownie wykształconym, oczytanym, czarującym, wielokrotnym posłem na europejskie dwory. Parał się alchemią i okultyzmem. Jego przyjaciółmi byli najsłynniejsi alchemicy szesnastego wieku, Edward Kelley i John Dee. Wywoływał z nimi duchy i próbował transmutować piasek w złoto. Barwnym życiem Łaskiego interesowali się poeci. Po jego śmierci powstała nawet biografia w formie panegiryku autorstwa Jakuba Unieszowskiego. Jan Kochanowski w jednej z elegii pisał o awanturniku: Więc niech Sarmację swymi pieśniami przystroje, jeżeli ją rozsławić zdolne wiersze moje. Niech druh mój Łaski w łupią odziewa obfity, utarczki bez przymierza staczając ze scyty. Za tło dla naszej dzisiejszej opowieści posłużą ujęcia kolegiaty i drewnianego kościoła Świętego Ducha w Łasku, nieopodal Sieradza. To właśnie w tej miejscowości Olbracht spędził ostatnie lata swojego życia, po tym jak przehulał swoją ojcowiznę. Olbracht Łaski urodził się na zamku w Kieżmarku na terenie dzisiejszej Słowacji w tysiąc pięćset trzydziestym szóstym roku. Był przedstawicielem jednego z najsłynniejszych rodów dawnej Rzeczpospolitej, synem dyplomaty Hieronima oraz krewnym kanclerza i prymasa Jana, autora słynnego Statutu Łaskiego z początku szesnastego wieku. Magnat, podobnie jak ojciec, ze względu na rozległość posiadanych dóbr, był poddanym jednocześnie Habsburgów, jak i królów polskich.
Mimo to przez większą część życia lawirował między różnymi europejskimi dworami. Zmieniał preferencje i mocodawców, zazwyczaj z uwzględnieniem przede wszystkim własnych interesów. Jak przystało na przedstawiciela tak wielkiego rodu, Olbracht bardzo szybko stawiał sobie wielkie cele. Jeszcze zanim skończył trzydziestkę, jego oczy zwróciły się na hospodarstwo mołdawskie. Ta pogrążona w chaosie kraina, rozdarta między Turcję a koronę, była łakomym kąskiem dla tych awanturników, którzy dysponowali odpowiednią dozą śmiałości i środkami finansowymi. Mołdawia była podatna na ingerencję z zewnątrz. W grę wchodziło objęcie mołdawskiego tronu. Właśnie taki cel postawił sobie przyszły wojewoda sieradzki. Jednak początkowo Łaski wspierał w drodze na tron samozwańczego władykę Heraklidesa Despota. W tysiąc pięćset sześćdziesiątym pierwszym roku Olbracht wraz z Despotem stanęli na czele najemniczej armii pełnej niespokojnych duchów. Wkrótce wkroczyli do Mołdawii. Tam dały o sobie znać wyjątkowe talenty dowódcze Łaskiego. W mało znanej bitwie pod Werebią rozniósł on w pył siły hospodara Aleksandra. Jego samego zmusił zaś do ucieczki do Turcji. I tak Heraklides Despot objął władzę nad hospodarstwem. Działania Łaskiego wywołały skandal polityczny. Turcja obwiniła za samowolne działanie magnata całą koronę. Ówczesny król, Zygmunt August, zajęty konfliktem w Inflantach, całkowicie odciął się od swojego poddanego. Olbracht popadł przy okazji w niełaskę i przez długi czas musiał gęsto tłumaczyć się ze swojej samowoli. Ostatecznie jednak Wysoka Porta zaakceptowała nowy układ sił, a sam Łaski odzyskał akceptację ostatniego Jagiellona. Mimo tak szczęśliwego zakończenia Heraklides Despot nie nacieszył się władzą zbyt długo. W wyniku spisku bojarskiego usunięto go z tronu i zabito. Jego miejsce zajął niejaki Stefan Tomsza, ale i on szybko stracił głowę. W tej sytuacji nasz awanturnik stwierdził, że najlepszym rozwiązaniem będzie nie wspieranie innych kandydatów, a zdobycie hospodarskiej mitry dla siebie samego. Na czele niespełna dwutysięcznej armii po raz kolejny wkroczył wiosną tysiąc pięćset sześćdziesiątego czwartego roku do Mołdawii. Jego bazą wypadową była twierdza chocimska. Na swojej drodze napotkał jednak znaczne siły tureckie. Sułtan Sulejman Wspaniały stracił bowiem cierpliwość. Postanowił raz na zawsze uspokoić sytuację w podległej krainie i ponownie osadzić na hospodarstwie pokonanego kilka lat wcześniej Aleksandra. Siły Łaskiego nie mogły równać się z turecką potęgą. Po serii potyczek Olbracht wycofał się ze swoimi ludźmi do Chocimia. Magnat i tym razem naraził się polskiemu królowi. Zirytowany Zygmunt August rozkazał mu natychmiastowe przerwanie walk i oddanie Turkom twierdzy chocimskiej. Łaski, chcąc nie chcąc, przystał na te warunki. Jego ambicje wciąż jednak były niezaspokojone.
Wojewoda sieradzki dał znać o sobie po raz kolejny w tysiąc pięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Sułtan Sulejman już nie żył. Rzeczpospolita negocjowała z Turcją sposób obsadzania hospodarstwa mołdawskiego. Dla Łaskiego te negocjacje były solą w oku. Zygmunt August, nie chcąc drażnić Selima drugiego, kategorycznie odrzucał kandydaturę Olbrachta na to stanowisko. Awanturnik postanowił więc storpedować rozmowy pokojowe. Wykorzystał do tego najazd tatarski, który wiosną tysiąc pięćset sześćdziesiątego ósmego roku dotarł aż po Wołyń. Tatarzy splądrowali też ziemię żony Łaskiego, co dało mu pretekst do krwawego odwetu. Ruszył ze swoją prywatną armią za Tatarami. Nie chodziło jednak o straty materialne, jakie poniósł Łaski, a o sprowokowanie konfliktu między Turcją i Rzeczpospolitą. Łaski tropił uchodzących Tatarów tak długo, aż ci nie przekroczyli granicy. Napadł na nich dopiero na terenie Imperium Osmańskiego, pod Oczakowem. Rozbił w pył armię tatarską, splądrował przedmieścia Oczakowa i wziął wielkie łupy. Poselstwo polskie znajdujące się w Stambule musiało gęsto tłumaczyć się z samowoli magnata. Strony zawarły wprawdzie rozejm, ale nie dogadały się co do Mołdawii. Furtka dla kolejnych awanturniczych wypraw pozostała uchylona. Olbracht nigdy jej jednak nie przekroczył. Jego głowę zaczęły zaprzątać odtąd sprawy wewnętrzne Rzeczpospolitej. Choć o powrocie do hospodarstwa rozmyślał do końca swoich dni. Jak łatwo się domyślić, te mołdawskie awantury kosztowały Olbrachta Łaskiego ogromny majątek. Pieniądze na kolejne wyprawy zdobywał w dość nietypowy sposób, mianowicie obdzierał z majętności swoje kolejne żony. Pierwszą potraktował w ten sposób połowicę Katarzynę Buczyńską. Zmarłą w tysiąc pięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku magnatkę wkrótce zastąpiła Beata Kościelecka, wdowa po księciu Eliaszu Ostrogskim. Kościelecka była bajecznie bogatą wdówką, co zapewne osłodziło Łaskiemu fakt, że była od niego starsza o dwadzieścia jeden lat. Młody awanturnik zawrócił jej w głowie i wkrótce stanął na ślubnym kobiercu. Szczęście małżeńskie trwało krótko. Łaski zaraz po ślubie wywiózł Kościelecką do swojego zamku w Kieżmarku. Tam zmusił ją do przepisania całego majątku na siebie. Gdy to przedsięwzięcie się powiodło, bez ceregieli uwięził ją w zamkowych komnatach. Przez długie osiem lat Beata Kościelecka więziona była w kieżmarskiej twierdzy. W tym czasie chodziła podobno w podartych sukniach, a do pisania listów zmuszona była korzystać z atramentu w postaci wody zmieszanej z sadzą.
W tysiąc pięćset siedemdziesiątym drugim roku zdołała zainteresować swoją sprawą dwór habsburski. W wyniku jego interwencji przeniesiono ją do Koszyc, gdzie mogła liczyć na nieco lepsze warunki, choć wciąż pilnowana była przez strażę. W Koszycach pozostała do końca swoich dni. Umarła w lipcu tysiąc pięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Łaski natomiast bez skrupułów korzystał z bogactw żony i wkrótce wyczerpał je do cna. Związek z Kościelecką nie przeszkadzał mu w kolejnych amorach. Wkrótce zawarł bigamiczne małżeństwo z francuską Sabiną de Sauvé. Magnat był mistrzem słowa, wielokrotnie czarował swoją wymową i postawą Zygmunta Augusta, który odpuszczał mu jego wybryki. Kochała go również szlachta za jego śmiałość i umiejętności wojskowe. Nic dziwnego, że na triki uroczego kawalera nabierały się też podstarzałe wdówki i piękne Francuzki. Kolejny ważny rozdział w życiu Olbrachta Łaskiego nastąpił po śmierci ostatniego Jagiellona, Zygmunta Augusta. Początkowo magnat opowiadał się za kandydaturą Habsburga, jednak wkrótce przekonało go do siebie stronnictwo francuskie. W jaki sposób? Oferując mu sto tysięcy talarów i wsparcie w zdobyciu mołdawskiego tronu. I tak Olbracht stał się na krótko stronnikiem Henryka Walezego. Po ucieczce Francuza z kraju po raz kolejny opowiedział się za Habsburgami. Gdy wybór szlachty ostatecznie padł na Stefana Batorego, zdecydował się na emigrację w obawie przed represjami, jakie mogły spaść na jego głowę. Podróżował wówczas przez kilka lat po europejskich dworach, prowadząc wystawne życie, trwoniąc majątek i zaciągając bajeczne pożyczki. Ostatecznie zręczny magnat wrócił do kraju w tysiąc pięćset osiemdziesiątym pierwszym roku i po raz kolejny zdołał uzyskać królewską akceptację. Batory nie zaufał nigdy do końca Olbrachtowi Łaskiemu. W tajemniczych okolicznościach nasz awanturnik szybko musiał opuszczać Rzeczpospolitą. Jego kolejnym celem był dwór angielski. Miał tam podobno skaptować na rzecz Batorego najsłynniejszych szesnastowiecznych alchemików Edwarda Kelleya i Johna Dee. Potrafili oni podobno zamieniać piasek w złoto. Choć dzisiaj wydaje się to naiwne, w dobie staropolskiej nauka często mieszała się z zabobonem, a naukowe tezy z szarlatańskimi bajaniami. Dee i Kelley uważani byli za poważnych uczonych, a ich pozyskaniem interesowało się wiele europejskich dworów. Wojewoda sieradzki, jako człowiek, który sam interesował się sztukami magicznymi, szybko nawiązał kontakt z alchemikami.
Przez jakiś czas aktywnie uczestniczył w ich działalności, między innymi w seansach spirytystycznych, podczas których wzywano niebiańskie istoty. Cała trójka rozmawiała podobno z aniołem Michałem, aniołem o dziwnym imieniu Dżuban Lidisi, a anioł o imieniu Ilimizi zapowiedział Łaskiemu podczas jednego z seansów, że zostanie królem Rzeczpospolitej. W seansach rolę medium spełniał Kelej. To jego ustami przemawiały niebieskie istoty. Łaskiemu udało się wkrótce sprowadzić obu magów do Rzeczpospolitej, gdzie doszło nawet do ich spotkania z Batorym. Łaski widział w znajomości z Kellejem i Dee także możliwość podreperowania własnego budżetu. Tonął bowiem w długach. Stracił nie tylko rodzinny kierzmark, lecz także całą resztę majątku na Spiszu. Także pozostałe ziemie znajdowały się w ruinie. Jako że Stefan Batory nie darzył go zbyt dużą sympatią, więc obok nosa przechodziły mu wszystkie intratne posady. Transmutacja piasku w złoto wydawała się w tej sytuacji dość ciekawą alternatywą. Dee i Kelley nigdy jednak tej sztuki nie dokonali. Magowie nie wzbudzili też wielkiego zaufania Batorego. Wkrótce przenieśli się do Pragi, gdzie kontynuowali swoje dzieło. Łaski zaś wciąż szukał sposobu, aby zaskarbić sobie królewską łaskę. Nieoczekiwanie w tysiąc pięćset osiemdziesiątym szóstym roku Batory zmarł. To otworzyło Olbrachtowi nowe możliwości. Po śmierci Batorego Łaski tym razem postawił na właściwego konia. Pomógł osadzić na tronie Rzeczpospolitej Zygmunta trzeciego Wazę. Nagrodzony został za to majętnym starostwem marienburskim. Ostatnie lata jego życia przebiegły więc pod znakiem odbudowywania pozycji finansowej i wspierania obozu królewskiego. Wziął udział między innymi w pierwszej wyprawie Zygmunta do Szwecji. Choć w czasach, kiedy osadzano na tronie Rzeczpospolitej szwedzkiego królewicza, wojewoda sieradzki był już po pięćdziesiątce, jego krewki charakter wciąż dawał o sobie znać. Wciąż toczył on prywatne boje, choć na nieco mniejszą skalę. Przykładowo na czele swoich oddziałów w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku dokonał zajazdu na zamek w Czorsztynie, podówczas własność rodu Sienieńskich. Całkowicie go złupił. Wbrew woli monarchy złapał i ściął także niejakiego Michała Bleja. Dalej był aktywny politycznie, choć czasy jego największej chwały bezpowrotnie minęły. Nasz awanturnik zmarł dwudziestego trzeciego listopada tysiąc sześćset czwartego roku w Łasku. Pozostawił po sobie na ziemskim padole dwóch synów, Jana i Hieronima. Okazali się oni przedostatnim pokoleniem Łaskich. Wkrótce słynny i stary ród bezpowrotnie wymarł. Pozostawił po sobie pamięć o swoich wielkich przedstawicielach. Przede wszystkim Olbrachcie Łaskim.
W dzisiejszym odcinku Encyklopedii Staropolskiej to już wszystko. Serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału i zostawiania łapek w górę. Przypominam też, że zbieram Wasze pytania do indagacji i responsów, czyli Q and A po staropolsku. Możecie zostawiać je w komentarzach. Wielkie dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia. Czołem!